Cześć wszystkim. Chciałem wam ogólnie porozmawiać o inflacji. Co czeka po nowym roku. Szanowni Państwo, kochani widzowie, chyba każdy z Was, który zna, prawda? Inflacja zaczyna od tego, że polski PKP idą w górę. Wszystko podrożeje. Paliwo, żywność, albo prąd, gaz. To wszystko, co można to wszystko podrożeje. I ogólnie chciałem zbudować na temat europejski kryzys energetyczny. Europejski kryzys energetyczny. Załóżcie sobie, zdajecie sobie sprawę, że wojna trwa na Ukrainie, ale wygrają i będą wygrać. Są niepokonani. I chciałem narzucić na ten temat, że te żywność idą w górę, ale powoli, delikatnie spada, szanowni Państwo. Szanowni kochani widzowie, pamiętajcie, pieniądze nie rosną na drzewach. Jeszcze raz. Pieniądze nie rosną na drzewach. Nie, nie, nie. A paliwo to jak? Z nieba? O co w ogóle chodzi z tym inflacją? Bo ta inflacja mają podnieść stopy procentowe i nie podnieśli stopy procentowej i tak nie będą. Przede wszystkim pamiętajcie, każdy z was będziecie wyciągać pieniądze po kieszeni.